Kochani, więc w dzisiejszym odcinku będzie odcinek z Movie Star Planet, ponieważ jest wydarzenie. Um, tydzień unikatów jest. Yeah! Ja już sobie zdążyłam zakupić kilka unikatów. Um, te włoski y, i te, tego motylka oraz właśnie te gwiazdki. Y, I sorki, bo ja nie kojarzę jakby y, wszystkich tych nazw unikatów, a mało ich z nich kojarzę. I jest także nowy pakiet i w pakiecie jest um, właśnie Star Bonnie. Um, są bardzo ładne włosy, oczy też mi się podobają. Um, jest właśnie sukienka i skrzydełka i nie wiem, to są... Nie, nie komentujcie w ogóle mojego znania unikatów jakby. Ja w ogóle nie znam. Sorry, że takie głośne. Ja w ogóle nie znam unikatów, co nie? Mało ich znam. No i w dzisiejszym tygodniu unikatów jest... No, na pewno dla tych, co mają V I P a, jest fajnie, jednak um, trochę jest... Jakby chodzi o to, że um, właśnie sopelki są za V I P a, te włoski są za V I P a, um, też tutaj Rio jest za diamenty, ta jest za diamenty, balonowa jest za V I P a, ta, ta, ta też jest za V I P a. Dużo jest, to też jest za V I P a i to jest za V I P a. Dużo jest um, właśnie takich um, za V I P a rzeczy. Chyba w zeszłym roku były sopelki bez V I P a, ale nie pamiętam. Sorki, nie <laughs> pamiętam w ogóle tego. No i ten tydzień unikatów, tak jak co roku. Chyba unikaty są prawie te same w tym tygodniu unikatów. Mm, nie wiem. Ale postaram sobie jeszcze kupić kilka unikatów. E, tak, i możemy sobie zrobić looka z, tym, z unikatami właśnie tymi, tak. E, why not? Um, e, nie wiem, szczerze mówiąc, bo z tych moich unikatów to, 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 to mamy właśnie te gwiazdki. Mamy to, mamy tą, te włosy. Też mamy dwa sopelki. Drugie sopelki, proszę. Mamy już ze spodni, mieliśmy chyba y, też to, o tą spódnicę mamy. Mm, z butów nie mamy żadnych unikatów. Um, I z tych dodatków to te, te właśnie te, te z najnowsze. Um, tu nie mamy więcej unikatów, nie. Więc chyba włosy postarałabym się zużyć z tymi um, nowe włosy. Zakupiłam sobie, nie te. Nie wiem, gdzie je tu użyję. Mm. Jest taki...
Nie zawsze nie umiem unikatami zrobić jakiegoś looka sensownego. Hmm. X D. Ja nie umiem jakiegoś ładnego looka zrobić um, z tymi. Dobra, wezmę sobie tak, o proszę to. Na górę, na górę, na górę. Wezmę sobie to. Why not? Um, wezmę sobie o to, pięknie. Wygląda masakrycznie, ale jest pięknie. W ogóle to nie pasuje. Ale jest pięknie przecież. I to jest już um, sto pięćdziesiąty pierwszy look, czyli sto pięćdziesiąty drugi. Już tylko czterdzieści osiem looków i będzie dwieście looków. Jej! Nie wiem, kiedy ja tyle looków, looków zrobię. I to tyle z tego odcinka i jakby nie pamiętam, czy te superki były y, za V I P a y, w zeszłym roku. No ale tydzień unikatów jak tydzień unikatów chyba wszystko zazwyczaj jest to samo. O, jeszcze jest sukienka Rio chyba się nazywa, sorki, ja tych nazw nie kojarzę. Sukienka balonowa. No są te podstawowe unikaty, które są chyba co roku były. W zeszłym roku chyba też te były. Na pewno w zeszłym roku była superki, bo kupiłam. No i chyba tak to się chyba nie zmieniają unikaty, albo się zmieniają. Ja nie wiem, <laughs> ale to tyle z tego odcinka, więc dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w naszym odcinku. Pa!